Cześć wszystkim, Marek z tej strony, witam w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj sobie zagramy w grę, która się nazywa Camping Builder. To jest taki śmieszny indyczek, kolejny zresztą polskiej produkcji, twórców wcześniej ogrywanego przez nas Airport Renovator, Hotel Renovator wcześniej nie robiliśmy, ale, ale to jest firma, która właśnie się zajmuje takimi grami symulacyjnymi, gdzie trzeba trochę posprzątać, trochę tam zbudować, trochę poustawiać, poukładać. Całkiem sympatyczne są te gry, takie relaksujące, muszę przyznać.
My name is Malo. In your language, it means sea and sky.
Jest w tym coś przyjemnego, żeby po pracy sobie usiąść i, i troszkę sobie poklikać, w nie, co jednocześnie nie wymaga jakiegoś szczególnej koncentracji, nie?
My in the garden, my island. Malo means shelter, and my island has been home to my people for many for centuries.
Tak, żeby sobie troszkę zrelaksować się, zarzucić sobie jakiś im przyjemny podcast albo serial w tle, żeby, żeby sobie z boku gdzieś tam leciało na telewizorze.
A lot of work awaits you here.
No nie? Moim zdaniem całkiem fajna sprawa. W tej grze stajemy się właścicielami plaży i ośrodka wypoczynkowego na tropikalnej wyspie, ch- chyba hawajskiej, sądząc po wulkanach <laughs> i kulturze. I generalnie poprzedni właściciel zostawił straszny syf, żeby nie wyrażać się dobitniej. I tutaj pani starsza nam opowiada o tej wyspie, o, o, o mocach różnych i tak dalej.
Hello, stranger.
Trochę mi zimno, więc pozwólcie, że się ogrzeję w ognisku.
I've been expecting. The island is in trouble, and you've arrived just in time to save it.
Eee... Dobra, wiecie co, strasznie się nudzę tym gadaniem. Chodźmy gdzieś pozwiedzać. <laughs>
As you can see, the camping is completely ruined.
eee, całkiem przyjemne jest to zrobione.
The previous owner was a greedy, ruthless man.
Graficznie może nie, nie powala na kolana, chociaż tak jak wcześniej widziałem screeny, czy troszkę sobie grałem wcześniej troszkę tą grę, to muszę przyznać, że wygląda e, całkiem nieźle.
He exploited the island and showed no respect to the inhabitants, so nature got back at him finally. Now it's your turn to care for and protect the island.
Zwłaszcza wschody, zachody słońca są śliczne tutaj, także trzeba przyznać, że autorom się całkiem fajnie to udało zorganizować.
If you succeed, people and nature will live in harmony again, and Malo will surely reward you.
Aktualnie w grze jest, to jest demo, każdy może sobie ściągnąć, więc to są dosyć krótkie i niewiele można tutaj zrobić, ale wyobrażam sobie, że w przyszłości będzie całkiem sporo zajęć, bo zobaczcie, tutaj mamy parking przyczep, tutaj mamy jakiś basen, to wszystko będzie trzeba potem wyczyścić, uruchomić i, i wynająć. O, o. U.
This is a place where the island meets the ocean.
Aha, okej, dobra.
This way they create harmony between earth and water.
To pla plaża, tak, rzeczywiście, plaże mają to do siebie, że są miejscem, gdzie się ocean łączy z lądem.
By removing this trash, you'll help them reunite and bring peace to this island.
<laughs> Dobra, co my mamy zrobić? A, mamy zebrać śmieci. Kliknij prawy przycisk. No dobra, no to zbieramy. Hop, hop, hop.
Dobra. Tak, i póki co, jak widać, <laughs> gameplay nie jest szczególnie skomplikowany, ale nie szkodzi. O, co to? O, muszelka, okej. Wow! Pani starsza umie się teleportować, patrzcie.
My friend, you have a good eye, and the island is clearly in your favor.
Ona tutaj ciągle wspomina o jakimś Manu.
These kinds of seashells bring good fortune and happiness.
Manu chyba to jest jakiś bóg polinezyjski, jak mnie pamięć nie myli, nie?
There may be more of them here.
I bóg oceanu, czy coś w tym stylu. Dobra. E, to już wszystko? Chyba tak. Dobra. Pozbądź się śmieci, trzydzieści sześć procent. Aha, dobra. E, I... Aha, pozbądź się i przechowuj
Look, this is how Malu cares for us.
drewno na ognisko.
The fire made from this wood will keep you warm at night and lighten the way to the island for others like you.
Aha. Dobra. Śmieci mamy zbierać. Aha, dobra. Da się więcej tego? Nie, nie da się. Dobra, czyli lecimy. Jak to wyrzucić? Kliknij prawym, żeby opuścić. Ok. Dobra. Pamiętacie, kiedyś miałem taką rozkminę na ten temat już w...
I see that the island chose a decent host.
O! Aha, okej, dobra, czyli jeszcze to drewno musimy zebrać.
Surely you're not here by chance.
Miałem kiedyś taką rozkminę, chyba jeszcze jak grałem w Seven Daysie, w którejś starszej alfie, że e, przechowaj drewno przy ognisku. Czy chodzi o spalić te, to drewno? O, okej. Okay. I tam w Seven Daysie miałem taką rozkminę na temat tego, że nastały takie śmieszne czasy, że ludzie wolą w grze komputerowej <laughs> robi, uprawiać survival, albo na przykład albo na przykład w grze komputerowej uprawiać ziemię, sprzątać, czy różne inne podobne rzeczy robić. I a z, zamiast to zrobić w realu, nie? Ja mam to samo, nie? Że, że siedzę i w grze komputerowej sprzątam, gdy tak naprawdę w mieszkaniu mam taki chleb, że aż wstyd ludzi wpuszczać.
Are you sure this is the right choice? Listen to the voices of the island.
<laughs> Dobra, lecimy, posprzątajmy sobie to szybko. O co chodzi z tym przechowaj drewno przy ognisku? Będę musiał zaraz zobaczyć, może po prostu chodzi o to drewno. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, muszelka, dziesięć. Dobra. A, możemy dużo więcej tego drewna chyba niż dziesięć sztuk zebrać. Wow! To, to, to twoje teleportowanie się jest strasznie creepy, pani starsza.
Five seashells. Well done. I think I already mentioned these are no ordinary seashells.
Dobra.
Keep searching.
Okej, chyba się udało y, ognisko zaliczyć.
Good luck.
To jeszcze tylko te śmieci trzeba powynosić. Dobra. Wygląda na to, że muszelki nie są zwykłymi muszelkami. Jakaś tajemnica z nimi jest związana. Da się więcej podnieść na raz? Nie.
Fate brought you to this island.
Jesteśmy pochwaleni, ponieważ plaża wygląda w końcu tak, jak wyglądała, kiedy pani starsza była małą dziewczynką. Okej, bardzo, bardzo fajnie.
E, dobra, te kartony to możemy, możemy chyba po prostu spalić, nie? Będzie szybciej. Ej, ej, wracaj. Dobra. E, ta gra mi się trochę zaczyna kojarzyć z Viscera Cleanup Detail, gdzie też sprzątam, <laughs> tylko że makabryczne miejsca zbrodni w stylu gier science fiction, co, co mi się bardzo podoba.
There is no way to save these bungalows, but the wood they are made of is still a good building material worth keeping.
Doskonały pomysł jest na tamtą grę. Okej. Dobra, warto zachować... No, podoba mi się aspekt ekologiczny tego typu gier, bo jednak e, jestem często... Zdarza mi się od czasu do czasu, żeby być świadkiem, jak, jak ktoś idzie sobie ulicą i wyrzuca śmieci na, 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 na ulicę, albo z samochodu otwiera się okno i, i facet kiepa wyrzuca e, tak po prostu. I zawsze jestem strasznie zły na takich ludzi, bardzo mi się to nie podoba, nie lubię tego. I, i się zastanawiam, jak, jak ludzie mogą takie rzeczy robić, nie? Bo to nie jest trudne pozbyć się tego śmiecia w sposób taki, żeby nie, nie rozwalać tego na ulicy. Usuń zniszczone domki. Przytrzymaj prawy, żeby wybrać siekierę. Aha, okej. A, jeszcze możemy ładować siekierę. Jak miło. O, jak, jakiego powera ma nasz bohater. <laughs> No i, i tak się zastanawiam, że, że tego typu gry mogą mieć całkiem sporą wartość też edukacyjną, zwłaszcza dla młodszych osób, że, że wiecie, że okej, naśmiecić można w dwie sekundy chwilę, nie ma problemu, ale żeby to posprzątać, to już trzeba się napracować. A? Widzę, że deski zostają, więc zgaduję, że zaraz będziemy musieli odbudować te, te rzeczy. No, hop. I ciach. Dobra, jeszcze drugi. Stańmy jakoś tak bardziej po środku, żeby jak największy zasięg mach machnięcia był. Wtedy najwięcej tych części wydaje mi się, że rozwalamy. Dobra. Okej. A. Dobra. O. Dobra, zaliczone. Drewno.
You're opening a new chapter in the history of the island, my dear friend.
Okej.
Malo is now your home too, and you are officially the host.
Aha, i teraz musi, wygląda na to, że musimy zbudować nowe domki za pomocą tego drewna, które zebraliśmy.
You can build as many bungalows as you want with the wood provided by the forest.
No dobra, to pozbieram to drewno i zrobimy sobie miejsce w ten sposób.
But remember, this forest is a shelter to all island inhabitants.
Dobra.
Take these seedlings.
Aha, czyli możemy korzystać z drewna, które tutaj jest w lesie też.
They will help you maintain the balance.
Okej, co trzeba zrobić? Kliknij, żeby opuścić, zbuduj nowe domki. Przytrzymaj, żeby wybrać... Aha, tylko nie mogę, jak przytrzymuję, to się nic nie dzieje, bo trzymam drewno. No dobra, pozbądźmy się tego drewna. <laughs> Się napracowałem, żeby je podnieść. Okej, posprzątam przy okazji. O, ciekawe, tego się nie da podnieść.
Dobra. Z- zastanawiam się, czy zbierać te drewno, drewno leżące na plaży, bo, bo tu te naturalne zwłaszcza, bo wygląda całkiem fajnie też. Dobra, okej. A, okej, pojawił się domek. Musimy znaleźć teraz jakieś dobre miejsce na jego wstawienie. E, czym się obraca? E, wciśnij lub przytrzymaj Q E, żeby obrócić. Aha, dobra, możemy obrócić jakoś. Aha, jak przytrzymuję, to wtedy on obraca mniejszymi kątami, a jak klikam, to on obraca wtedy większymi kątami, po dziewięćdziesiąt stopni. Dobra. Bardzo ciekaw jestem, kiedy w końcu autorzy Scrap Mechanic i Hydroneer i podobnych tytułów w końcu wydadzą swoje aktualizacje do gier, bo bardzo bym chciał pograć w końcu w nie. Strasznie mi brakuje jakiejś takiej porządnej gry, którą mógłbym się wciągnąć. Yy, zwłaszcza takiej z aspektem inżynierskim, bo tego typu gry na przykład są strasznie sympatyczne, ale to nie jest coś, w czym, przy czym mógłbym posiedzieć wiele, wiele godzin, nie? No, to jest coś, przy czym można się zrelaksować z piwkiem i jakimś serialem na jakiś czas, na godzinkę, dwie, trzy, może, może pięć. Okej. No. Tutaj i tutaj. Ale fajnie byłoby móc pograć wreszcie w końcu w jakiś, jakiś porządny tytuł. Ale też mam wrażenie, nie wiem jak wy zauważyliście to, że wiele gier survivalowych teraz już przeszło, że tak powiem, do przeszłości. Już, już ten motyw growy nie jest popularny tak jak kiedyś był. Dobra. Mam wrażenie, że, że kiedyś ilości gier survivalowych, wieszcie, Seven Daysów, Minecraftów i innych podobnych były zawsze coraz większe, a, a teraz, teraz tak jakby moda na te tytuły chyba przeminęła już i, i trochę szkoda, bo, bo coraz mniej wydają nowych gier tego typu. Dobra, czyli chyba musimy ściąć nowe drzewo, bo nie będziemy mieli materiałów na dokończenie domku, a jeszcze jeden musimy zbudować, także tych drzew to będzie trzeba pewnie kilka ściąć. Dobra. Widzę, że tutaj mechanika ścinania drzew jest identyczna jak w e, tym e, Stranded Deep na przykład, nie? Tam jest bardzo podobnie to rozwiązane. Zasadź drzewa opcjonalnie jeszcze możemy sobie zasadzić drzewa. Okej. Chyba widziałem tam sadzonkę, jak, jak ten, jak budowaliśmy. Aha, okej, dobra. Dobra. Odłóżmy to. Yy, a, jest sadzonki, widzicie? Dobra, to posadźmy. Chcą, żebyśmy zrobili dziesięć sadzonek. Dobra, mam, po lewej stronie widzę, że jest coś, taki wskaźnik stan wyspy. Zastanawiam się, jak, jak to będzie wyglądało, bo teraz jest maksymalny chyba, nie?
Dobra. Nie zwróciłem uwagi, czy ten wskaźnik się ruszył, kiedy ścinałem drzewo. Ok, myślę, że tyle drzew na początek wystarczy. Wezmę drewno i postawimy sobie nowy domek gdzieś tutaj. Tylko trzeba by to jeszcze obrócić. O, może być tutaj wejście w ten sposób. O, idealnie. Dobra, tylko wezmę drewno. Okej, tak końcówka już tutaj zbierania materiałów. Musiałem z cztery, pięć drzew ściąć, żeby zebrać dostatecznie dużo drewna. Strasznie prosta jest ta gra, ale z drugiej strony wydaje mi się, że w tej prostocie jest jej siła, że <laughs> to zabrzmi trochę może krytycznie zbytnio, ale wydaje mi się, że zamiar mam dokładnie odwrotny. Rzecz jest w tym, że wiele gier dzięki swojej prostocie sprawi, są bardzo grywalne, bo nie trzeba szczególnie dużo myśleć przy nich.
Paint the bungalow so that the guests can feel the joy of the island. I can hear the ocean telling me that they are almost here.
Aha, dobra, mamy coś pomalować. E, czekajcie, a, a co to jest? Myjka ciśnieniowa? Hmm, chyba nie działa. No, coś nie działa. <laughs> I wydaje mi się, że takie gry, w których nie ma potrzeby szczególnie dużo myśleć, też są bardzo potrzebne, bo wtedy można sobie usiąść i sobie po prostu pobawić się bez, bez szczególnego kombinowania, rozkminiania. Sobie siadamy, klikamy i się dobrze bawimy bez, bez tego. I za to właśnie mi się podobały bardzo takie gry jak Planet Base na przykład, czy Timberborn, które nie są szczególnie trudne, jeśli się złapie podstawy takiej gry. Aha, musimy pięć tych paneli pomalować, okej. Okay. Dobra, i a tą myjkę ciśnieniową możemy umyć farbę. O, i ja na przykład Timberborna bardzo lubię sobie uruchomić, jak jestem tak bardzo zmęczony albo znudzony. I o, fajnie, że farbę można umyć. I, i to jest gra, przy której ja się po prostu relaksuję, nie? Okej, ta gra potrafi być bardzo trudna w zależności od scenariusza, ale wybieram sobie jakiś taki prostszy scenariusz, żeby można było bardziej się skoncentrować na budowie, na estetyce budowania, na tym, żeby zrobić fajne miasto, które nie musi być szczególnie wydajne, czy szczególnie e, dopracowane z technicznego punktu widzenia, ale żeby było po prostu ładne i estetyczne, nie? Z tego samego powodu wydaje mi się, że ludzie grają w Simsy na przykład, gdzie większość czasu poświęcają na przykład na dekorację wnętrz, a nie na faktyczną rozgrywkę, gdzie, gdzie symuluje się to życie bohaterów, nie?
Your bungalows are ready. Now you can welcome your new guests, my friend.
Dobra. O. Zrobi, zrobiłem ten domek zielony, ale tak ten, ten limonkowy mi się średnio podoba, szczerze mówiąc. Ale raczej mi zależało na tym, żeby bardziej zaliczyć zadanie. <laughs> Zobaczmy, co my tu jeszcze mamy. Do odblokowania. Aha, pochodnie tiki. E, to jest fajne. Tiki torches. Sobie rozstawmy ich troszkę tutaj. Dobra. Aż się prosi, żeby teraz tutaj ustawić sobie te jakieś no, ogrodowe stoliki i, tro i trochę sobie tutaj usiąść, otworzyć jakieś zimne piwko albo jakieś coś podobnego, nie? To, ale byłoby fajnie. Dobra, zmień przedmiot scrollem. Ok, mamy totem. Nie wiedziałem, że, że Hawajczycy robią takie totemy. Myślałem, że, że, że niekoniecznie. Aha, czyli możemy tylko te dwie, dwie rzeczy zrobić. No dobra, dobra. To jeszcze bym stawił tutaj. O, jak przyjemnie. Dobra, co my tu jeszcze możemy zrobić? Chyba już nic. Dobra, wynajmij domek mamy. To wynajmijmy. Wciśnij... Aha, okej. Tak? Po prostu? No dobra. Powieś lampy i znajdź ukryty skarb.
You made it. Malu and I are pleased with your work.
Okej. Okay. Ten ukryty skarb wygląda trochę dziwnie, ale lampy...
May the light warm up your new buildings.
O, łańcuch z lampkami, dobra.
It's a perfect time to use the goods you got from the island and the ocean.
Zmień kształt. No dobra. Spróbujmy. O, jeszcze możemy kolor zmienić. Eee, na zielony, biały, żółty, taki, taki bardziej pomarańczowy moim zdaniem ma więcej sensu. Ej, pani starsza, rusz się. No bez jaj. <laughs> Nie mogę stąd wyjść, zablokowała mnie skubana. Ej. Ej, no. Bez takich tylko. Mogę to rozwalić teraz? O. <laughs> No. To, to miło ze strony twórców gry, że dali możliwość uwolnić się mimo wszystko. Dobra, naprawmy uszkodzenia i weźmy te lampki, ale to też jest, też jest ciekawe, bo gra jest jeszcze na wczesnym etapie oczywiście, dlatego jest tylko demem póki co, ale, ale to też pokazuje, że wielu rzeczy nie da się przewidzieć, jak się tworzy takie gry i, i potem dopiero to wychodzi jak,
Once again, you proved that you could take good care of the island.
jak, jak już gracze zaczynają grać, nie?
We thank you.
Często nawet na testach takich rzeczy się nie da uchwycić.
Join us for a celebration.
Dobra, zróbmy sobie coś takiego jeszcze. A, można do drzew przypiąć, ale fajnie. To będzie fajnie wyglądało, tylko trzeba trochę wyżej powiesić, żeby głową nie obijać się o... Kiedyś, kiedyś mieliśmy grilla firmowego i wtedy jeszcze firma miała siedzibę w takim domku jednorodzinnym na Mokotowie w Warszawie. Tak, to jest rzadkość, ale w centrum Warszawy i na Mokotowie są jeszcze takie miejsca, gdzie, gdzie są domy jednorodzinne. O, co to za świetliki?
Ale fajnie to wygląda, patrzcie, jak, jak sympatycznie. Bardzo mi się podoba. Tylko czemu ten ganek się podświetla cały czas? Aha, dobra, czyli zakończyć demo, ale zna- mamy znaleźć skarb. Te świetliki nie spo... O, świetliki prowadzą chyba do skarbu, coś czuję. Dobra, to chodźmy. Patrzcie, że na, teraz zauważyłem, że po prawej stronie na górze mamy budżet i mamy teraz zero pieniędzy i będziemy zarabiać dwieście pieniędzy na dobę w tym momencie za wynajęty domek. Okej. Ciekaw jestem, czy stopień ukończenia i dekoracji tego domku wpływa na cenę jego. Dobra, gdzie, gdzie teraz robaczki? A, tutaj. Czy to był tapir? Hmm. Okej. Jaskinia. O! Uuu. Ciekaw jestem, jakim cudem przetrwała tutaj taka skrzynia ze skarbem w miejscu, które musiało być już tak dobrze eksplorowane przez ludzi do tej pory, zważywszy na to, jak gęsta tu jest mimo wszystko zabudowa, nie? <laughs> Mam nadzieję, że coś widzicie w ogóle, bo jest strasznie ciemno. Okej, wygląda na to, że chyba to wszystko, nie? Wygląda na to, że już nie ma więcej kontentu w tej grze. Zastanawiam się jeszcze, co tam jest, bo to, jak zbierałem śmieci stąd, to zauważyłem, że tam jest coś takiego. Czy da się tam podejść i coś popsuć? E, muszelka tylko, okej. Czyli tu nic nie ma. O, Wilson! Czekajcie, czy, czy jestem w stanie tutaj trochę roz, rozświetlić okolice? <laughs> Patrzcie, Wilsona znalazłem. <laughs> Bardzo fajnie. E, o co chodzi z tą... Aha, dobra, strzałka to była do, tego, do tej pochodni. No, a z tej strony plaży jest już niewidzialna ściana i dalej nie pójdziemy. Sobie yy, chodzę z pochodnią w ten sposób, żeby sobie troszkę, troszkę rozświetlić. O, ka kapibary, ale fajne. No i tapir. Zastanawiam się, czy tapiry nie są niebezpieczne. Chyba nie. One są bardziej jak takie wieprze. Yy, zwłaszcza takie udomowione troszkę bardziej. Co my tu jeszcze mamy? Fajnie by było poczekać do dnia. I, i za dnia sobie tutaj to pozwiedzać. Tu chyba się nie da przejść na drugą stronę w żaden sposób. Tak. To jest obozowisko jakieś, widzicie, to są namioty. I tu jest łańcuch i jak na niego najadę... A, aha, dobra, nie można ustawić w miejscu zajętym przez inny obiekt. Ewidentnie jest tutaj przygotowane przez autorów bardzo dużo różnych zajęć i rozrywek i rzeczy do robienia w przyszłości będzie.
Także ciekaw jestem, jak będzie ta gra wyglądała w pełnej wersji. Ja strasznie lubię takie hawajskie klimaty, bardzo, bardzo lubię estetykę Hawaj, Hawajów i kulturę więc polinezyjską, więc wydaje mi się, że to mogłoby być dla mnie coś bardzo przyjemnego do, do takiego zrelaksowania się. No dobra, będziemy kończyć na tym dzisiejszy odcinek, moi drodzy. Bardzo dziękuję za waszą uwagę. Pamiętajcie koniecznie o łapkę w górę i do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnych odcinkach już niedługo. Dzięki wielkie, cześć!